Cudownie ten pokój wygląda, cudownie. Pogoda typowo barowa. Jeszcze takiego dnia tutaj nie mieliśmy, żeby od rana cały czas lało. A to był dzisiaj nasz dzień, znaczy miał być nasz dzień, żeśmy poszli na plażę. Odpoczęli, wyleżeli się, wygrzali. A to proszę, coś takiego. No więc pomyślimy, co mamy z tym zrobić. Jakiś pomysł na dzisiejszy dzień?
Leżymy w łóżku i świętujemy.
<laughs> Nie widać cię przez to. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wesołych świąt.
Wesołych.
<laughs> Ale coś tam widzę się rozpogadza. Jeszcze czuję, że dzisiaj wskoczę gdzieś do wody.
Indian is another language, our another language, our another religion, Indian another religion, culture different, like alphabet different, everything different.
But when you write,
No, even I don't know how to speak in Hindi.
yes.
Indian, I don't know.
Okay.
They don't know in Sinhalese. Like we are totally different.
Okay.
<laughs> Drineczek za darmo. <laughs> Ale mili. <laughs>
A, Mari. A ja mam zwykłego z kolawką.
Secret Beach. Wpadajcie. Uwielbiam tę minimalistyczność u nich. <laughs> Ale historia. Mieliśmy tu być na chwilę. W sumie już się zbieraliśmy, posiedzieliśmy, obejrzeliśmy ładny zachód i tak dalej. I ja tylko chciałam szybko zobaczyć jeszcze ceny w barze. No i spotkaliśmy właściciela, postawił nam jednego drinka. Marcinowi w sensie tak, bo zobaczyliśmy <laughs> jakiś nowy ten arak, więc Marcinowi się zajarał, dał mu spróbować. Ja coś powiedziałam o marakui, że uwielbiam drinka z marakują, że tak mi bardzo smakują. I on zawołał swojego kelnera, pyk, a zresztą widzieliście, przyniósł mi tego drinka. Teraz ja poszłam do toalety, on mówi, zawołał jego znowu tak. <laughs> I robi mi drugiego drinka. Już mieliśmy wychodzić. No przekochani ludzie, po prostu coś cudownego. Wracam do Marcina. Zobaczymy. Mam nadzieję, że on nie pije, bo musi wrócić skuterem. No ładnie. <laughs> Palić, pić nie pije, ale pali. Ale mój drineczek jest tutaj.
Already, How old?
How old are you?
How many?
70.
Nie no, piękny jest ten drineczek w smaku, naprawdę. Przepyszny. I tak spędzamy drugi dzień świąt. Rusz. <laughs> Ruszamy. Okej, wsiadam. Ale motorynka.
Jedziemy?
Jedziemy. Wow.
Hey, bye bye!
Bye. Thank you. See you. Bye bye. Ojej, jaka droga. Oj, oj, oj. Ale jaja, jedziemy już dłuższy kawałek. Ja tak mówię, co ja mam na tej głowie? Ja patrzę, a ja kask zapomniałam <laughs> założyć. Mówię, w pewnym momencie, gdzie ja mam kask? Się okazało, że Marcin ma pod siedzeniem, w sensie schowaliśmy jeden kask do środka, ale jaja. W ogóle nam się dzisiaj mózg wyłączył. No ale dobrze, taki odpoczynek od wszystkiego, no bo ostatni czas był dla nas intensywny. Zakupy w alkoholowym zrobione. Ruszamy dalej.
Najszczęśliwsi ludzie na świecie.
Spotkaliśmy panów policjantów na drodze, więc stwierdziłam, że po sklepie założę już lepiej kask. Po kolacji przyszliśmy na pyszne drineczki do naszych nowo poznanych znajomych.
Do youtuberów, no. Powiedz prawdę, że no, my was oznaczamy w relacjach, a wy nas co?
No wpadajcie na ich kanał, no co ja chciałam powiedzieć, no wpadajcie. No nic.
Olewka.
No, dajcie spokój. To jak my się nazywamy?
<laughs> No dobra.
A wy znacie nazwę tego naszego kanału?
Znamy, znamy, znamy.
Street Channel przez STIRT.
I zes.
STRIT.
Od zeza.
No właśnie. Proszę, teraz macie swoje 3 minuty.
Od zeza.
Minuty. <laughs>
<laughs> 3 minuty. Nie mów tak, że tak dużo, bo wszyscy wyłączą, nie?
30 sekund na to. Proszę bardzo, zareklamujcie swój kanał.
No.
Pozdrawiamy telewidzów, szykujemy smaczne drinki, zapraszamy.
Dużo pijemy i nie nosimy krzyżyków. Nie no, ogólnie co, no, zostaliśmy namówieni, żebyśmy założyli sobie Buy Coffee, więc jak będziecie chcieli postawić im kawę, to postawcie nam.
Ej, dobra, ale najpierw nam dwóch.
To było dobre. To było dobre.
Dobra, to wypijemy, drodzy telewidzowie, za wasze zdrowie.
Na nową jedynkę.
Street Channel, mam tu waszą nalepkę i postanowiłam ją, zrobić wam prezent i nalepić ją właśnie w święta tu na drzwi na Sri Lance. Proszę bardzo, honorowe miejsce. Wesołych świąt. <laughs>
Dziękuję.
Dojechaliśmy do domu, dojadamy resztki z Wigilii plus tosty.
Mam wypowiedź dla CNN. Potrzymaj to.
I co to leci?
Odliczamy od 10.
Komedia.
Komedia jakaś. Przyjechaliśmy oddać pranie. O, proszę, pan tu nam zważy. Ile mamy?
3 kilo. 3 kilo.
Okej. No co, 3 kilo to 3 kilo.
1500 rób.
Co tam się rozglądasz? Na twoim terytorium jesteśmy? Oj, chyba wszedłeś na jej terytorium, Marcin. Owącha cię z każdej strony. Hello! <laughs> Hi! <laughs> Dzisiaj zrobiliśmy sobie wycieczkę do Matara. Tutaj mamy świątynię na wodzie. Stary mostek widać, zarwany, a obok tam prowizoryczne ułożone <laughs> jakieś betony. No i mostek jest. Idziemy sprawdzić?
Temple. 10 razy więcej za wejście.
A może za darmo?
A może za darmo. Widzę jakiś już opis.
Tak, nowy mostek prezentuje się z bliska. Proszę, same jakieś poukładane <laughs> z betonu belki. No ale mostek ładnie wylany. A może zerwało się podczas tsunami? Kto wie. No, ładnie wisi. Pan nas właśnie minął, mówi no money, no money, no money.
No money, no. Żeby nie dawać.
For example, Buddhism, you are help money ticket, one people 500 rupees, two people 1000.
Czasy.
You are Buddhism, you are help money.
Tysiaczkę za dwie osoby? Mhm. A nie.
Chciał tysiaka, później 500 za dwie osoby, w końcu nas puścił za darmo, bo powiedzieliśmy, że money problem.
Jak u kogoś w domu. Dziwne. Może to czyjś dom tutaj na górze. No, widoczek stąd całkiem niezły. Na ten zarwany most i na nowy, piękny most. Okazuje się, że można wejść jeszcze wyżej. No stąd widoczek najlepszy.
Siadaj, przewiozę cię. Nie, no jakbyśmy zapłacili za to 1000 rupii, to bym była naprawdę rozczarowana. Tu nic nie ma.
Za 5 lat będzie to ładnie wyglądało.
No. No.
Dopiero budują.
Jakbyśmy dali 1000, zobacz, co oni by za to zrobili.
90% w kieszeni. Wracamy na miasto.
Nic ciekawego. O, ta jaka fajna. Wszystkie domagają się jeść, jeść, jeść. Dajcie mi jeść. O, ta chyba bielactwo ma. Patrz, Marcin, podobna do ciebie.
Większość takich.
O, tu jakiś śmieszny, ta jaką kropkę ma czarną.
Jak to dokończą, to będzie fajna miejscówka, ale podejrzewam, że trochę im to jeszcze zejdzie.
No. Będzie zrobione to z pompą. Proszę, stary most, nawet go nie rozbiorą. No, nawet tam nie wchodź.
Japonka widać tam ktoś wpadł.
Ej, dobra, schodź z tego mostu. Moje podsumowanie z tego miejsca byłoby takie. Szkoda waszego czasu. A najlepsze to mijanie się z ludźmi na tym mostku. No ja na przykład się bałam, że ja wpadnę do wody tam. O, proszę. No da się przejść, ale nie jest to jakieś komfortowe. Po drodze zatrzymaliśmy się na sok z świeżo wyciskanych pomarańczy. Jak tam? Myślisz, że będzie dobry?
I suche te pomarańcze.
Właśnie suche. Niektóre to w ogóle jak mandarynki, nie mandarynki, tylko limonki wyglądają. Zobaczymy, co z tego będzie. Chcieliśmy z plastikowego kubeczka, bo jak widzimy, że tam leżą szklanki i które są wielokrotnego użytku, no to stwierdziliśmy, że jednak nie. No i tak przynieśli nam kubeczek, załatwiali, załatwiali, tak pani tam włożyła. O, proszę. Thank you. Chcesz spróbować?
Ale ciepły.
Jaki w smaku?
Kwaśny.
Dla mnie ten sok smakuje bardziej jak grapefruit albo jak coś gorzkiego, nie? Jak smakuje?
Cukru nie dodali, to nie smakuje.
O.
Rozpuszczam się.
O, jak grapefruit. Ojej, ojej, ojej.
Poznałem pana przy ulicy. Powiedziałem mu, że jestem z Polski. To pokazał mi swoje hobby. Tutaj. Trzyma pieniądze z całego świata. I ma też polskie.
O, proszę.
All country. Netherlands, Indonesia, China, Hong Kong.
Pełno tego ma. O, brawo, brawo. It's yours.
Your country coins give me one.
Is this?
That's a bidis. See how cigarette, cigarette no, cigarette no, that's
Is cigarette?
<laughs>
cigarette. That's a bidi.
Taki pan ma tu sklepik, proszę bardzo.
Indian India, it's a India bidi cigarette.
A tu kolejny mi pan coś pokazuje. What is this? Oh, one.
That
Prisons. Ale chyba pusty był w środku, tak?
Tak, pusty. Są więźniowie.
Co? Pusty. <laughs> Co on mówi, że go zabiją? Powiesi się. Bye bye. <laughs>
<laughs> Zadowolony.
Ale zadowolony, że do pierdla idzie. Marcin się właśnie zastanawia, czy wyprzedzać policję, czy lepiej nie ryzykować. Już jeden mandacik kiedyś dostał, ale to w Meksyku za wyprzedzanie policjantów. <laughs>
Dobra, raz się żyje. Cześć, chłopak. Hello.
Minęliśmy ich.
<laughs> Jadzia po raz drugi na skuterze.
Jak było?
Ale mnie przeturlało dwa razy. Ale fale, super.
Ale aferka. Spokojnie tam. Jakiś wściekły chyba. Weligama Beach nie za bardzo nas urzekła. Może dlatego też, że nie ma słońca. Fale tutaj są o wiele mniejsze. Takie przyjemne do surfowania, jak ktoś chce spróbować. No ale poza tym ta plaża u nas jest o wiele lepsza. Na tej plaży kawałek dalej znajduje się także wysepka Taprobane, na której była Kylie Minogue na przykład. Znajduje się tam też jakiś super ekskluzywny hotel. Ciekawe, można tam teraz dojść na piechotę, bo jest odpływ akurat.
Zobaczcie, jaki żółwik zawitał do nas na plażę.
Zmęczony. Jakiś poharatany też od spodu. Okazało się, że żółwik nie żyje. Pewnie walczył z kimś, bo naprawdę widać, że ma połamaną skorupę od dołu.
Marcin postanowił poczuć się jak gwiazda i idzie sprawdzić hotel. <laughs> O, chyba jednak rybak go bardziej interesuje niż ta willa, ale powiem wam, ciekawa, naprawdę pięknie. No nic nie widać. Nawet domu nie widać w środku. O, jaką wędeczkę ma.
Biorą.
Biorą? To te ryby dla gwiazd tutaj łowione? Uuu. Jakieś malutkie się udało zebrać. No. Proszę. Jednak korci go. Chcę tam pójść. Chcę poczuć się jak gwiazda. <laughs> Na zdrówko, prawda? <laughs> Zabierasz mnie tu na randkę?
Zamknięte.
No to jak? A gdzie rezerwacja? Nikogo nie ma? Na którą zarezerwowałeś?
To nie kosztuje $4.
Oj, porcik, co?
Ale łajba.
<laughs> Nieźle. Oja.
Panele słoneczne ma.
Tu kolor wody przypomina trochę tę wodę z Tajlandii. No. Wystarczy, że wyjdzie słoneczko, od razu jest lepiej. No wszystkie mają jakieś bedyle. Bambusy. No. Na takie łódeczki, o. Zbite. Dojechaliśmy na Jungle Beach. Jak tam? <laughs> O, ładnie wygląda. Oj, widać tu klify już. Fajnie, spokojnie, czysto, leżaczki. O, tu jeszcze więcej miejsca, w sumie szersza plaża. Z tej strony. Fajnie. Co to?
Miód.
A, honey. 1200, 600, taki malutki. 100 ml, 300. Spróbować. Uuu. Jak?
No, Nie inny.
Idziemy na Coconut Beach, ale ładnie zielono. Ojej, kurwa, krowa, kurwa. Krówko! Oj, piesek, no nikt tu się nie boi, idą. Tak? Jeszcze o, na samą plażę wjedziemy. Wejście na Coconut Beach. Są fishermeni na kijach. Idziemy tam. Wow, pierwszy raz ich widzę. Tak to tylko na pocztówkach. W ogóle nie wiedziałam, że oni to jeszcze robią. Wow. O, tam wchodzi pan.
Jak chłopaki sobie radzą i łapią ryby? A wy gdzie uciekacie? Kolejny rybak idzie na kija. Tutaj kolejni. Ten ile nałapał?
Pan wraca z łowów, pieski się cieszą. Już czekają na jakąś rybkę. No i się doczekały. <laughs> O, jak fajnie. No, teraz proszę o więcej. O nie, nie pij tej słonej wody, piesku. Nikt ci nawet wody normalnej nie da. Biedactwo. Nie no, ładna ta plaża, tylko tak pokąpać tu się, no to tak średnio, bo jest dużo skał w wodzie. Choć tam widzę, ludzie się kąpią, więc może kawałeczek dalej jest to możliwe. Pojechaliśmy na Midigama Beach. Bardzo strome zejście do oceanu. Pięknie, też spokojnie, cicho. Wyszło słońce, zobaczcie. Kolor wody jest taki turkusowy, naprawdę piękny. No, fajnie. Całkiem przyjemnie się zrobiło. Wpadliśmy tylko coś zjeść. O. A tutaj takie coś, no. Z plażowania chyba nici. Pociąg stał na przejściu. Taki długi, że się nie mieści, czy na coś czeka? Ale dziwnie. Ruszył. Jesteśmy już w Mirissie.
Ale stare łajby. O, to chyba pływa, bo kamizelki ma w środku. O, ta jaka elegancka. Za wejściówkę do portu w Mirissie za osobę 100 rupii trzeba było dać. A jest pięknie, naprawdę. A w tę stronę tylko ocean. To droga na wzgórze kokosa niby. <laughs> Nie, że my sobie wymyśliliśmy coś znowu za darmo, tylko <laughs> stąd ludzie szli. Dziwne. Ojej. Dobra. Brama główna zamknięta, więc trzeba było tędy się przedostać. Ładnie to wygląda. Wow, pięknie. O, pięknie, ale trochę ludzi jest, nie? No.
Coś te palmy jakieś marne w tym roku.
<laughs> No i na zakończenie dnia mamy naszą piña coladę. <laughs> Marakuja z arakiem i z miętą. A do tego Marcin zrobił pyszny, pyszny sos z Tysiąca Wysp z
Powiedziałaś będą?
jajem i co to jest?
Powiedzmy, że frytki.
Powiedzmy, że frytki. <laughs> No i leci tutaj, jak ten serial się nazywa? Już nie żyjesz. To jest chyba drugi serial.
Trzeci sezon.
Trzeci sezon. O jacie. No dobra, oglądamy. A to dla porównania nasza plaża w Mirissie. Dzisiaj już w całkowitym słońcu. Zamówiliśmy sobie nudle z warzywami. Marcinowi chyba <laughs> coś nie podpasował.
Trzeba keczupu dodać, bo tak słabo w smaku.
A jemy to już nie pierwszy raz. Pan Krzywy grzebuje swoje sardynki, swoje połowy stąd. Sporo ich nałapał.
Dzisiaj mija tydzień od czasu, kiedy wzięliśmy skuter i mamy nowe 4 litry do zatankowania, ale spróbujemy zatankować 1 litr na lewo. Zobaczymy, czy nam się uda. Pewnie chłopaki nie dadzą się nagrać, jak nalewamy piwo na lewo. Paliwo na lewo. <laughs>
Ej, kolego! Ale super. A ty, kolego, co, nie możesz się zdecydować, w którą stronę? Marcin poszedł walczyć z falami. Dzisiaj nie są aż tak wielkie, choć jak jakaś przyjdzie, to i tak jest ma około, nie wiem, pewnie 2 metrów. O, zbiera coś tam się. No. <laughs> Utrzymał się, dał radę. O, idzie kolejna. No to widzicie, Marcina fala. Czyli ponad 2 metry ma. Tak około 2-3 metrów mają. Marcin w wodzie. A dzisiaj gorszy dzień. Zrobiłam sobie marakuję z arakiem i z limonką, żeby nie pić jak jakieś alki z butli. No to mam też szklaneczkę. Zdrowie. No, dobrze mu poszło. <laughs> A gdzie on jest? A, tam.
Dzisiaj są mniejsze, nie ma takiej zabawy. O, dziękuję.
No mniejsze, ale też niektóre są dobre.
Drink po wyjściu z plaży? Dobry.
A, dziękuję. A jak się bawiłeś?
O, wolę te większe. Wczoraj było lepiej.
O, wczoraj jak mnie przetarzało, to naprawdę krew aż mi polała się. Otworzyła mi się rana na brzuchu. A i stanik zgubiłam i później kolejna fala mi przykryła i jeszcze jedna. I w ogóle nie mogłam się z tej wody wydostać. Ja jak nie wiem. Marcin śmiał się, znaczy umierał ze śmiechu, a ja po prostu dostałam paniki. No bo ja się boję wody generalnie, a ja sobie podkusiło pójść do takich fal. Cycki może łapać.
Tak zasmakowała nam kapusta wigilijna Marcina <laughs> w święta, że
Powtórka.
powtórka na Sylwestra będzie grana. Kupiliśmy 2,5 kilo kapusty. No. Dzisiaj się wygotuje, jutro w dzień. Jutro ze 3 razy, bo cały dzień będzie gotowana.
Lankijski bigos.
Już nie mogę się doczekać. W nowy rok mamy zamiar wjechać bardzo zdrowo. Kupiliśmy prawie kilogram marakui, limonkę i wodę.
Bardzo zdrowo. A do czego ta marakuja? Dobry zawodnik.
No dobra, żeby nie było tak bardzo zdrowo, to jeszcze jest Fanta. No i 3 buteleczki coconut arak. <laughs> Arak.
Będzie się działo dzisiaj.
A, słabe to. To co ma się dziać. <laughs> Co będziemy jeść sylwestrową noc?
Będziemy tylko pić.
No dobra, to co będziemy jeść przed tym, zanim zaczniemy pić?
Dzisiaj jadam krewetki w sosie śmietanowym z czosnkiem i cebulą.
Ale ładnie ją obierasz. Niam, niam. Pięknie ci to idzie.
Wiecie, że krewetką trzeba wyciągnąć flaki?
Ła, to jest najgorsze z tego wszystkiego. Dobrze, że Marcin się tym zajmuje. No i tak prezentuje się nasze danie. No, ten sosik jest obłędny. No. Marcin, powinieneś wydać e-booka kulinarnego, naprawdę. <laughs> Pysznie.
Dobry pomysł.
Zajadamy się i czekamy na naszych znajomych. Tych samych, z którymi widzieliśmy się w Wigilię.